Halo, halo, to znowu ja, Bysiu, i dziewiąty odcinek Portala dwa przed nami. No i mamy nowość, nowość, nowość w portalu zupełnie. Żel. Zobaczcie, żel, który działa tak, patrzcie, jak on działa, patrzcie. No, ponoć poprzedni gość dostał farbę niebieską i połamał sobie wszystkie kości razem z dupą i po prostu... Ej, a w ogóle, tak by the way, muszę wam powiedzieć, że połamanie dupy to poważna sprawa. Znam jedną osobę, która sobie połamała dupę i naprawdę cierpiała na tym znacznie, więc... E, nie polecam. Dobra, co to jest napisane? Tak na szybko. Aha. What? <laughs> Matko. Aha, czyli najpierw, okej, to było bardzo, no, takie informatywne, jak określił to tam gościu, że no najpierw próbowali zrobić z tego no po prostu taki trochę słodzik do potraw i się nagle okazywało, że potrawy się odbijały od środka żołądka i wylatywały z powrotem ustami. Ła, zobaczcie, jak zarąbiście, ile portalków tam jest takich rekurs, rekursywnie zrobionych i mamy te buty do skakania, patrzcie, jak śmiesznie. Patrzcie, jak hopsać możemy. Dobra, anyway, e, myślę, że to jest cudowny widok, ale musimy, no, jakby przejść dalej, ewidentnie, przejść dalej. A więc proponuję zrobić tam portal. O, i sobie, nie wiem, stanąć na ten staro wyglądający przycisk. No i co? No i dupa w zoo. Tak myślę. Hmm. W ogóle to bym się tu zapisał w sumie. Why not? Czemu nie? No i, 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 no i co? Kauczon? Aha, tam jest żel. A ja mogę tu robić te? Nie mogę tu robić tych. No cóż, smuteczki wielkie. Ale mogę zrobić coś takiego, że... Jak się tam dostać? No, normalnie, o, hopsnę i mnie odbije i o, patrzcie, jak ładnie. Easy, nie? Easy. Pewnie, że easy. Dobra. Czy jak tu się skrzynka odbije... Hmm. A jakby ją tak od razu... Czekajcie. No, a jakby tak tutaj postawić i w zasadzie tu, to co by się działo? Bo to chyba też jakieś osiągnięcie jest do zdobycia.
Dobra, coś jest nie do końca z Tamberyn, ale no nieważne. Dobra, stawiamy starą skrzynkę na starym przycisku. Yy, no nie wiem, nie wiem w jaki sposób innowacyjnym jest, znaczy, bo czytam tu ten napis, nie? Nie wiem, w jaki sposób innowacyjnym jest yy, zwykła skrzynka jest innowacyjna, ale dobra, nie będę się czepiał. Natomiast wiecie co? Jest sekrecik w Wiedźminie trzy.
The lab boys just informed me that I should not have mentioned the control group. They're telling me I ought to stop making these pre-recorded messages. That gave me an idea. Make more pre-recorded messages. I pay the bills here.
Super.
I can talk about the control group all damn day.
No cóż, to nie wiem, nie wiem, czy niesłuchanie się jajogłowych to dobry pomysł. Ale być może. Tak czy siak. Coś chciałem mądrego powiedzieć. A, w Wiedźminie trzy jest taki easter egg, że możemy znaleźć Companion Cube'a. Pewnie wspominałem już o tym. Są takie pomieszczenie z portalami przeróżnymi i akurat jak się trafi do odpowiedniego portalu, to tam jest taki właśnie staro wyglądający Companion Cube. I chyba zdaje się, że inspirowali się właśnie takim, no jakby połączyli stare skrzynki stąd z, no jakby byciem Companion Cube'em. Dobra, ewidentnie jeden portal musi być tu. Taka jest moja dedukcja tego powodu, a drugi tam. I w ten oto piękny sposób y, możemy sobie przejść dalej. Tak, wiem, wiem, jestem genialny, skromny i, i cudowny. Także, dobra, tu nie wiem, czy się jakieś drzwi za mną nie zamkną. Ale wiecie co, w tym pomieszczeniu kompletnie nic ciekawego nie ma. No zupełnie, kompletnie nic, zero, nul, nada. W ogóle pomieszczenie z dupska, ni, ni, do niczego. Pomieszczenie do niczego tak zwane. Znaczy rozumiem, że obserwatorium takie trochę, nie? O, pewnie tędy. No jesteśmy po drugiej stronie. Pewnie tędy.
For this next test, we put nanoparticles in the gel. In layman's terms, that's a billion little gizmos that are gonna travel into your bloodstream and pump experimental genes and R N A molecules and so forth into your tumors. Now, maybe you don't have any tumors. Well, don't worry. If you sat on a folding chair in the lobby and weren't wearing lead underpants, we took care of that too.
<laughs> Matko. Okej. No aż nie wiem, jak to skomentować w zasadzie. Nie wiem, chcielibyście być w takim ośrodku? Bo ja mam pewne wątpliwości. Dobra, czyli tak, co tu się dzieje? Co, coś tu trzeba w każdym razie zrobić. Tu jest jakaś winda, srinda. Podobne, dobra, czyli pewnie tam i no tu, tu, tu bym se hopsnął, hopsnąłbym se tu. O, i jak będzie sobie przejeżdżać ta cała winda, to no oczywiście tylko, że się jak zwykle nie wyrobię, bo jestem głupolem. Genialnym głupolem jestem i tak to właśnie. No i trzeba czekać teraz znowu bardzo długo. Co mnie denerwuje.
Ale spoko, uda się, patrzcie, jak się udało. No i teraz pyk. Przynajmniej nie musimy tachać wielkiego, no, Portal Guna, tak jak z przeszłości. No, więc wiecie, chociaż są, są plusy tej sytuacji. Są plusy, są plusy. Minusów nie dostrzegam. Panie, jedyne minusy tego, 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 tego odcinka to ty na akumulatorze. Ho, ho. Jezu, jaki suchar. No nie wiem, i co ja mam teraz dalej zrobić w zasadzie? A, bo tu się, o, tu się takie ładne gunwo zrobiło i teraz mogę, no, bez sensu trochę teraz poszedłem, ale to nic. No i teraz w ten oto sposób mogę zrobić hops i wystrzelić tu aż i będzie spoko. No. Patrzcie, jak się udało. Mm, aha, i jeszcze zero dwa, czyli to będzie drugie. Ło, jak fajnie. A tutaj co jest? A mogę tu spaść i nic mi się nie stanie? No dobra, chyba coś mi się stanie, bo tu widzę, że... Dobra, czyli lepiej tu nie spadać. Tak, tak dla waszej wiedzy, wiadomości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście. O, jednak trzynaście, czternaście. Ło, parzysta liczba, jak cudownie. Ej, ale wiecie co, ja bym chciał trochę może bardziej, bo to jest takie, o. O, widzicie, jak bardziej to w sześciu się udało, no siedmiu liczb. Okej, fajnie. Pięknie, cudowna robota. Udało się, good job. No i teraz mamy drugi i, prawda, możemy, prawda, sobie przejść dalej. Hopsa, hopsa, hopsa. Hopsa, hopsa, hopsa. No i teraz tak, tak hopsniemy i nas tak podrzuci i jesteśmy przy exicie. Ojej, a tam coś jest napisane. Bot, duct, bot, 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 bot. Dobra, anyway, cokolwiek tam jest napisane, jakiegoś dziwnego, miałby to być chyba wykres.
Oh, in case you got covered in that repulsion gel, here's some advice the lab boys gave me. Do not get covered in the repulsion gel. We haven't entirely nailed down what element it is yet, but I'll tell you this, it's a lively one, and it does not like the human skeleton.
Ech. Dobra, Aperture Science chyba zawsze było robione w ten sposób, więc... No ale patrzcie, ma w sumie sporo osiągnięcie. Już zdaje się, że Black Mesa była pomyślana logicznie i trochę bezpiecznie. No, tak czy siak. Kolejny podrozdział, ui, no i poznaliśmy żel ten, no, jakiś re re repulsywny, which is nice. No i, i jest fajnie.
Okej.
All these science spheres are made of asbestos, by the way. Keeps out the rats.
Okay. <laughs> Matko, azbestu.
Let us know if you feel a shortness of breath, a persistent dry cough, or your heart stopping, because that's not part of the test. That's asbestos. Good news is the lab boys say the symptoms of asbestos poisoning show a median latency of forty-four point six years.
<laughs> Matko.
So if you're thirty or older, you're laughing. Worst case scenario, you miss out on a few rounds of canasta. Plus, you forwarded the cause of science by three centuries. I punch those numbers into my calculator, it makes a happy face.
<laughs> Matko. Nie no dobra, Cave Johnson rzeczywiście teksty ma dobre, to, to, to mu trzeba kurde przyznać. Bo teraz nie spadnijmy z tego, bo się zabijemy. Tego przecież nie chcemy, żeby się za zabić. Do not lean on the railing. Rail, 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 my train. Coś tam, coś tam all the way. Dobra, myślę, że tam trzeba i cokolwiek się stanie, to spadniemy na dół na razie, ale tak sobie hopsnę, bo mam taką ochotę. Patrzcie, lecę, bo chcę, leciałem. Dobra, myślę, że tam trzeba. Tak naprawdę to ten drugi portal trzeba posadzić tam i wtedy będzie lepiej. Tak sądzę. Patrzcie, jak się udało. No. Czyli tak, kules to, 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 to wszystko to jest azbest, więc no jak ktoś coś ogarnia, to azbest dobry dla zdrowia nie jest, co jest w sumie zabawne. Dosyć, także tak.
I like your style. You make up your own rules, just like me. Bean counter said I couldn't fire a man just for being in a wheelchair. Did it anyway. Ramps are expensive.
Hmm. Dobra, mm, no i co, a co, co, co? O, do, do, do. Chyba jak nacisnę ten klawisz, to się kulka tam, o, patrzcie. Będzie, o, kulka żela, żelu jeps i patrzcie, jak opryskała ścianę. Tam co, co, coś opryskała ścianę jakby trochę. No dobra, to co? To proponuję na przykład ustawić, yy, no, ustawmy to, nie wiem, tu. Będzie śmiesznie wtedy. I może w ogóle tu. I tu. W ogóle wszystko pokryjmy żelem. Czemu nie? Why not? Okej. No i co? Ja myślę, że tam damy żel i teraz hopsniemy sobie tu. A, i tu potrzebny jest żel. Dużo żelu jest potrzebnego, dużo. Dużo żelu, dużo, dużo, dużo. No i ja to sobie tak myślę, że w sumie jakbym tak hopsnął tam. A nie mogę tam hopsnąć. O. No to ból dupska teraz mam trochę lekko. No i co? A, a te, tak mogę? Tak mogę. Ojej, jak ja wskoczyłem cudownie. No i myślę, że tutaj walniemy kulę. I tu będzie drugą.
No i nie wiem, gdzieś coś tak jakoś coś. A, no i jak tutaj o, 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 to wtedy chyba się uda wskoczyć tam, nie? Na logikę. O, patrzcie, jak się udało. Patrzcie, widzieliście to jak cudownie? Świetnie. Dobra, no to myślę, że tutaj walniemy kolejny portal i walniemy go też tu i to poleci tam. O, siu, patrzcie, jak poleciało. No i myślę, że w ten oto cudowny sposób będziemy mogli być może, ale przejść dalej. Przejść dalej. Czyż nie o to chodzi w nauce? Hmm, no tylko troszkę ból tyłka jest taki, że ja nie wiem, czy to nie trzeba zrobić w ten sposób, że ja tu muszę teraz skoczyć i tak jest. O Jezu, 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 Jezusicku. O, patrzcie, chyba tak trzeba było zrobić, no.
Just a heads up, that coffee we gave you earlier had fluorescent calcium in it so we can track the neuronal activity in your brain.
Nie, znowu.
There's a slight chance the calcium could harden and vitrify your frontal lobe. Anyway, don't stress yourself thinking about it. I'm serious. Visualizing the scenario while under stress actually triggers the reaction.
Hmm. To po co o tym mówisz, człowieku? A właściwie, właściwie ty potworze! Jak mogłeś coś takiego stworzyć, to szkodzi ludziom, obiektom testowym. W ogóle to najpierw na zwierzętach powinieneś to testować. Chociaż nie, to też jest złe. Zwierzęta nie zasługują na takie traktowanie. No, nie wolno przeprowadzać eksperymentów na zwierzętach. To na roślinach to rób, chociaż nie, pomidory też czują, jak się je kroi. Nie róbmy testów w ogóle. To jest, to jest dobry plan. Plan leniuszka się nazywa. No.
Now, if you're part of control group Kepler seven, we implanted a tiny microchip about the size of a postcard into your skull. Most likely you've forgotten it's even there. But if it starts vibrating and beeping during this next test, let us know, because that means it's about to hit five hundred degrees, so we're gonna need to go ahead and get that out of you pretty fast.
<laughs> O matko. Okej. Hmm, no dobra, to jest ewidentnie zwykła woda, która notabene wygląda dosyć ciekawie. I ewidentnie służy do zmywania rzeczy z rzeczy. Eee, więc tak, tutaj jest przycisk. No i sądzę, że jak walnę tutaj portal, a tam drugi, a tu trzeci. O. Sądzę, że będę w stanie. Nie chcę, żeby mnie ta kulka pyrgła. A, bo to o górę się rozwaliło, okej. W sumie logiczne. No i co się stanie? Nie mam zielonego pojęcia, co się stało w tej chwili.
A, a dobra, jak tam walnę, to co? Ło, aha, dobra, dobra, dobra. Okej, trzeba hopsnąć, patrzcie. Czyli tu będzie teraz, o, i możemy sobie hopsnąć tutaj i będziemy na miejscu. Czyli to po prostu było pomieszczenie, które zapoznaje nas z ideą po prostu mycia, mycia podłogi.
I'm telling them, keep your pants on. All right, this next test may involve trace amounts of time travel. So, word of advice, if you meet yourself on the testing track, don't make eye contact.
<laughs>
Lab boys tell me that'll wipe out time. Entirely. Forward and backward. So, do both of yourselves a favor and just let that handsome devil go about his business.
Pamiętaj, jeśli przyszłość próbuje cię ostrzec przed tym testem, nie słuchaj. No. Dobra, powiem tak. W testach to się oni nie pierdolili, naprawdę. Dobra, gdzieś to, gdzieś to sobie kapie. Chyba kapie w dobrym miejscu. Nie wiem, a jakby to tak tam pyrgnąć, to co, co by było? No dobra, no w ten sposób tam pyrgnąć. Wow, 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 wow. No ewidentnie coś malujemy. Co, co, coś malujemy. Pe pewnie to dobrze, że malujemy. Może, może to niedobrze, nie wiem. Hmm. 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 Okej. A to jak tak niżej, to co? Aha, no to, to miłe, to miłe. O, może tak. No dobra, mamy mały problem, Houston. Trochę nie wiem, jak to zrobić. Mówiąc szczerze, trochę, trochę... A, dobra, a jakbym tak zrobił, to co będzie? No jestem na rusztowaniu, okej. Dobra, jakbym tu hopsnął, to co? O, to nic. Ale da się doskoczyć, da się. Aha, i mi tak śmiesznie wypycha. Ale ja myślę, że to trzeba zrobić w ten sposób, że po prostu tutaj damy. Tu się odbije i tam wskoczę. Tak, tak zrobimy. Tylko wiecie co, najpierw trzeba tam na górę się pyrgnąć, a dopiero później dalej. Więc tędy, tędy, hopsa, hopsa, jeps, jeps, o, jesteśmy, patrzcie. Cudownie, prawda? Nieprawda, że cudownie. Swoją drogą to już jest chyba co, no, dziewiąty odcinek, tak? Dziewiąty? Czyli co, to, to było dziewięć, dziewięć, dziewięć po rosyjsku i chyba neun po niemiecku i dziewięć po polsku, więc słuchajcie, już przekroczyliśmy liczbę odcinków zwykłego portala. Także wiecie, poważna sprawa, poważna sprawucha. Ha, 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 ha. Dobra. No co, no myślę, że tutaj trzeba posadzić portal. Drugi dać, nie wiem, gdzieś tam, może o tam, tam, może gdzieś tam. No i może, nie wiem, gdzieś, gdzieś tam.
Może wyżej trochę. O, no to to może być dobre. Nie, wszędzie bym tę maść trochę jakby walnął, bo w sumie nie wiadomo, gdzie się przyda, prawda? Ewidentnie. I może też tam. Tak, tak, w jakiejś ilości na pewno, bo to, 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 to się może przydać. Ale trochę nie wiem, jak z tego wszystkiego skorzystać, ale nie bójmy się. Hmm. Hmm. W sumie ciekawie. Wiecie co, ja się zapiszę. Bo w ogóle też jest dobre pytanie, gdzie my chcemy dotrzeć. No chyba gdzieś tam. Tylko że teraz tak, jak to zrobić? Jak tego dokonać? Gdzieś tu mogę portal... Nie mogę nigdzie. Jest jedno wielkie dupsko pod tym względem. Dupsko, panowie i panie, dupsko. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Dobra, ale w sumie to chyba mógłbym... A, wiem co mogę zrobić. O, tam jeden, a co drugi. No i teraz jeps. I patrzcie, gdzie dotarłem. No, jest trochę pomyślunku, oleju w głowie jest. Dobra, tutaj jeden. Nie wiem, pewnie tutaj drugi i hopsa. O, prawie spadłem, ale to lepiej.
If you're hearing this, it means you're taking a long time on the catwalks between tests. The lab boys say that might be a fear reaction. I'm no psychiatrist, but coming from a bunch of eggheads who wouldn't recognize the thrill of danger if it walked up and snapped their little pink bras, that sounds like projection.
<laughs> Ciekawe dlaczego.
They didn't fly into space, storm a beach, or bring back the gold. No, sir, we did. It's you and me against the world, son. I like your grit. Hustle could use some work, though. Now let's solve this thing.
O matko, o matko, to jest pomieszczenie, w którym można osiągnięcie zdobyć. E, więc jest osiągnięcie, które się nazywa jakoś tam. I ono się nazywa chyba chwyt Schrödingera. Ja wam je pokażę tak na szybciutko, żeby nie było, że, że coś. Ho, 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 ho. Chwyt Schrödingera. Zła pomalowana niebieska podłoga, zanim dotknie podłoża. I chyba się zapisałem, tak? No nie wiem. No dobra, w razie czego zapiszę się raz jeszcze, co mi szkodzi. Dobra, tak czy siak, więc chwyt Schrödingera. I ewidentnie chodzi o to, że można to zrobić w ten sposób, że tutaj można to pudełko po, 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 pomalować, po, po, pomalować można to pudełko. Farbą można pomalować. Więc cóż.
No trochę nie ogarniam, jak to, jak to jest, jak to jest. Aha, okej. Spoko. A, to ja tu chyba muszę być na górze, nie? O, i wtedy chyba mógłbym je złapać. Wydaje się. O Jezu, o Jezu, sicku. Dobra, no i co, jakbym tam pyrgnął drugi portal? O, o, a, aha, czekaj, ale zaraz. Aha, okej. No to, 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 to nie pykło. Trzeba je złapać tak, żeby chyba ten... Żeby nie dotknęło podłogi po uwolnieniu się z tego, no. <laughs> Ale jaka śmieszna piłka. Dobra, no i myślę, że ogółem rzecz biorąc, no trzeba ją złapać przede wszystkim. No i, i tego. Jak się ją złapie, to ją trzeba umyć i później będzie już normalnie. Dobra, tak czy siak, myślę, że tym właśnie oto wesołym, skaczącym akcentem zakończymy odcinek. Notabene trochę gra klatkuje, jak tak kurcze pieczone, no przecież to jest jakieś chore gówno. Dobra, więc jeszcze raz, kochani, dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało w miarę, no i tam przepraszam za drobne problemy techniczne. Także pozdrawiam was Bysio oraz skacząca skrzyneczka, która powoduje klatkowanie gry. Eee, no i tak jak mówię, do następnego razu. Cześć, hej!